Dziś proszę Państwa o wysłuchanie mojego właściwie prywatnego vloga, prywatnej wypowiedzi na temat pewnej bardzo interesującej historii. Ta historia jest niezwykle interesująca, dlatego chcę, żebyście Państwo mnie posłuchali, bo jest znamienna i ważna dla y, oceny obecnej sytuacji, jaką mamy w Polsce w przestrzeni publicznej. Otóż, y, co chcę opowiedzieć? Y, Byłem u szczepienia. Trzeci raz zaszczepiłem się przeciwko COVID dziewiętnaście i zrobiłem sobie takie zdjęcie. To jest zdjęcie czarno-białe, jak się szczepię. To zdjęcie opublikowałem w serwisach społecznościowych Facebook i Twitter. Historia banalna, no jak mówię, na poły prywatna. Dlaczego to zrobiłem? Chciałem dać znak. Chciałem dać znak podobnie myślącym, może trochę się wahającym, że to jest dobre, że wszystkie racjonalne argumenty przemawiają za tym, żebyśmy się jednak szczepili. Że to jest dziś jedyna forma przeciwstawienia się pandemii, która znowu się rozlewa, która ma ten ostatni prawdopodobnie akord swojego upiornego koncertu, że to jest ta ostatnia konwulsja, ale jednak ona jest. I to jest, i to jest moment, kiedy, kiedy powinniśmy działać, należy się szczepić. Tym bardziej, że nie ma żadnych argumentów, jak dotąd, takich mocnych, racjonalnych, naukowych, potwierdzonych jakichś statystyk, że to szczepienie może być niebezpieczne dla nas, że, że ono rzeczywiście przynosi jakieś krwawe żniwo. Zdarzają się pojedyncze przypadki problemów zdrowotnych, oczywiście, ale, ale w większej skali nie potwierdzono. I tutaj sprawa jest czysta, że to jest zależność między szczepieniem a jakimś, jakimś tam poważnym, jak mówię, populacyjnym problemem zdrowotnym. Tego nie ma. Są jakieś drobne nopy, ale, ale nie chcę w tej dyskusji w tej chwili uczestniczyć. Moja opinia była taka. Mój wpis na Facebooku i na Twitterze był nieagresywny, że to jest moja decyzja, że ja nikogo nie namawiam, ale oczywiście rozumiem, że budzę upiory i to, to też napisałem, że to jest taka klatka z szakalami, którą, którą ja gdzieś tam, w którą ja uderzam i że, i że po prostu tylko tyle, że daję znak i daję ten sygnał. Ja się zaszczepiłem i niech każdy wyciągnie z tego wnioski, jakie chce. To było moją intencją, prawdziwą intencją. No i, no i opublikowałem ten post, nie spodziewając się jakiegoś specjalnego rezonansu. Nie jestem popularnym vlogerem. No ale, ale kilka osób mnie słucha. Moja popularność wywodzi się jeszcze z czasów, szczególnie na Twitterze, kiedy prowadziłem takie audycje z panem Ziębą. Ja tutaj zadawałem mu wiele pytań, to było dla mnie ciekawe, jego punkt widzenia na współczesną medycynę, czy też na medycynę alternatywną. Ja nie miałem bardzo często zbieżnego z nim zdania, dyskutowałem, ale wydawało mi się to być ciekawe. Ten program był bardzo popularny i uznano mnie za swojego. Swojego w tej grupie ludzi poszukujących świata alternatywnego. No i rzeczywiście dziś ta grupa stanowi trzon i pożywkę dla antyszczepionkowców. Jest niewątpliwie wspomagana też przez K G B i, i ośrodki rosyjskie, bo to jest element destabilizacji sytuacji w Polsce. O tym wiele razy już mówiłem w moich vlogach, nie chcę teraz powtarzać. No ale wróćmy do tego mojego wpisu na Twitterze. Co, co, jakież on przyniósł pokłosie? Otóż, może jaki plon. <laughs> Otóż, drodzy Państwo, mnóstwo, kilkaset komentarzy. I wszystkie, niemal wszystkie, tam może parę jest innych, ale wszystkie hejtujące, wszystkie pewne, pełne nienawiści, pełne agresji, pełne wulgaryzmów. To jest, to jest właśnie, to jest obraz tego środowiska, to jest obraz tych, którym pożywkę dają między innymi pan Gadowski, między innymi pan Warzecha, którzy uznali mnie za wroga i zbanowali, gdy sceptycznie wyrażałem się o niektórych ich opiniach, zaledwie sceptycznie, no to już jestem wrogiem, tak? I, i, i przeszkadzałem im w budowaniu swojej popularności, na przykład tutaj taki kasus poboczny może troszeczkę wyświetlam, ich popularności na serwisach społecznościowych, no bo, no bo jakoś tam polemizowałem z nimi i, i to wydało im się być niestosowne. No dobrze, ale, ale kim są ludzie, których pożywkę, dla których pożywkę oni tworzą? To jest grupa nieznosząca sprzeciwu. Naprawdę, drodzy Państwo, poczytajcie te wpisy. Obrażanie mnie, ja nie mogę tego cytować, bo no, obraża się tutaj mnie, no. Przytacza się fałszywe argumenty. Yy, Właściwie wszyscy chcieli mi coś powiedzieć przykrego. No nie wiem, no idź człowieku, pilnuj się, kiedy będą już zapisywać na czwartą, to może jest light ciągle. Stolec był, czy, czy był stolec, no prawda, tam szakale mają wy i takie wpisy. No generalnie wulgarność, yy, nieznosząca sprzeciwu, agresja yy, i zwartość taka, zwartość tej grupy, niedużej, tu jest kilkaset wpisów i przeważnie anonimowej, chcącej pozostać gdzieś tam w ukryciu, no bo odważnie to zaledwie parę osób tutaj coś do mnie mówi.
I to są przeważnie już tacy ludzie rezonansu, nie z tego koru, nie z tej grupy głównej aktywistów, którzy sprzeciwiają się wszystkim racjonalnym teoriom i budują swój świat na jakichś półsłówkach, półargumentach, nie do końca mm, przemyślanych statystykach. No nie ma tutaj konkretu po prostu. Nie ma tutaj konkretu. Mówi się o... Przy, przytaczają mi tutaj w tych, w tych wpisach przypadki dwóch zgonów panów, jednego pana, który był łucznikiem, i jednego pana, który był jakimś tam działaczem samorządowym. No i, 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 i rzeczywiście w dość młodym wieku, zdaje się, że jeden po pięćdziesiątce, Piotr Gonet po pięćdziesiątce, zmarli w jakiś tam czas po zaszczepieniu. No dobrze, ja rozumiem, to się zdarza i, i prawdopodobnie ja współczuję bardzo tym panu. Być może jest jakiś związek między szczepieniem, ale to, no to są, to są takie argumenty dosyć mało przesądzające, no biorąc pod uwagę statystyki, proszę Państwa, no prawie trzy miliardy ludzi już się zaszczepiło i, i, i nie chcę wchodzić w tą dyskusję. Chcę tylko pokazać, jak niebezpieczny jest to, jest to trend, bo jeśli ta grupa będzie miała jakiś wpływ na polską politykę, jeżeli ta grupa tak agresywna, mówi, mówiąca takim zamkniętym językiem, tak nie poszukująca dialogu, będzie miała jakiś wpływ na decyzje na przykład władz publicznych, no to proszę Państwa, to, to naprawdę nie, z tego nie będzie nic dobrego. Na szczęście myślę, że pandemia już się kończy, że to są, jak mówię, ostatnie podrygi tej koszmarnej choroby w naszym kraju i chyba na świecie. Będą oczywiście nowe, będą nowe sytuacje, groźne zagrożenia, które naszemu społeczeństwu dużo krwi utoczą, ale proszę Państwa, chodzi o to, żeby nie stosować tego mechanizmu. Martwi mnie, że na przykład na Konfederację, widzę pan Braun, duży wpływ ma ta grupa. Martwi mnie, że pewien kompromis w swoich decyzjach zawiera też polski rząd z takim, z takim myśleniem, jak reprezentuje ta grupa. Jestem przeciwnikiem lockdownu, jestem przeciwnikiem segregacji, jestem zwolennikiem dialogu, ale nie takiego dialogu. I, i proszę Państwa, kasus tej mojej publikacji na serwisach społecznościowych, nieagresywnej, nieinwazyjnej, po prostu dającej znak i komentarzy, które się tam pojawiły, to jest, to jest kliniczny przykład tego, co nas może czekać i jak groźny jest to mechanizm, jak groźne jest to zjawisko, jak groźna jest ta grupa. Także przestrzegam Państwa przed tą metodą działania.
I proszę o refleksję. Bardzo proszę was wszystkich o refleksję. Bądźmy racjonalni, nie dajmy się zwariować. Wiem, że ten, to wideo nie dotrze do wielu, zostanie z jednej strony zbanowane przez YouTube i, i, i przez Facebook, bo ogranicza mi się zasięgi jako konserwatyście, a z drugiej strony zostanie ono utopione w morzu złośliwości i, i dislike'ów strony tej antyszczepionkowej. Więc, więc jeśli wy zostaniecie jako widzowie tutaj przed tym monitorem i wysłuchacie tego, to jesteście szczęśliwcami i, i, i cudem, i cudem tutaj trafiliście. Więc, więc, <laughs> więc docencie to. Niech to nie będzie rzucanie pereł przez wieprze. Z drugiej strony myślę sobie, że no, nie jestem jedyny w takiej sytuacji opresji medialnej, opresji publikacyjnej, gdzieś między młotem a kowadłem. Dotarłem ostatnio do bardzo ciekawego vloga pana Leszka Moczulskiego, no legendy lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych opozycji, który opowiada bardzo ciekawe, niestety antyrządowe, ja się z nimi nie zgadzam, nie to, że, żebym ja był prorządowy, ale takie bardzo zgorzkniałe wypowiada często uwagi, które są miłe dla opozycji liberalno-lewicowej, ale też ma wiele do powiedzenia w kwestii historii Polski. On, on bardzo ciekawe wykłady tu przede wszystkim publikuje w tych swoich notatkach na YouTube historyczne. Ja Państwu gorąco je polecam, bo to są mądre, bardzo głębokie przemyślenia historyczne, historiozoficzne, nie tylko o Polsce, ale i o Europie. No więc i ten, ten gigant, legenda mojego dzieciństwa, do dzisiaj jestem w K P N-ie, do którego on mnie przyjmował w osiemdziesiątym siódmym roku, drodzy Państwo, jako szefa poznańskiej młodzieżówki tej organizacji. I, i ten gigant mojego dzieciństwa, no z troszeczkę już przypruszoną współpracą z S B legendą, ale on ma po dwadzieścia parę odtworzeń. On, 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 jego śledzi kilka osób. I tak to jest. I, i wy, będący w takiej sytuacji jak ja, którzy może tego słuchacie, nie przejmujcie się. <laughs> Nie przejmujcie się tym, że czasami nie tyle was słucha osób, ile powinno wydawać by się mogło, bo, bo te mechanizmy są niestety brutalne, niesprawiedliwe i po prostu <laughs> przykład moj, mojego utopienia w morzu hejtu na Twitterze jest tutaj jakimś signum tempori, jakimś znakiem. No ale cóż, idźmy pod prąd. Pod prąd iść warto.